Natalia, niedawno zakończyła się przygoda, twoja przygoda z Tańcem z Gwiazdami. Jak będziesz wspominać ten program?
Wspaniała przygoda, poznałam wspaniałych ludzi, spełniłam swoje marzenie z dzieciństwa e, i bardzo chciałam też pokazać się Polsce, chciałam, żeby Polacy mnie poznali z trochę innej strony, nie tej z czerwonego dywanu, tylko takiej właśnie zwykłej, codziennej e, i, i to było dla mnie najfajniejsze, że w końcu mogłam się przedstawić, także przygoda życia.
Czy jak dostałaś tą propozycję, miałaś jakiekolwiek momenty zawahania, czy przyjąć, czy nie?
E, No jedyny, jedyny mój problem był taki, em, z ilu rzeczy muszę zrezygnować, <laughs> E, ale są takie marzenia do spełnienia, dla których jesteśmy w stanie poświęcić wszystko inne i tak było w tym wypadku.
A masz jakiś taki niedosyt, że nie udało ci się na przykład właśnie dojść do finału i zatańczyć w tym wi- wielkim finale?
Na pewno chciałabym zatańczyć freestyle. Wydaje mi się, że z Rafałem Maserakiem przygotowalibyśmy coś naprawdę e, ciekawego, ale i tak uważam, że zajście do ćwierćfinału to, mm, będąc osobą nie tak dobrze znaną Polakom, e, to było duże osiągnięcie. A, a poza tym myślę, że to może być początek mojej przygody tanecznej, że gdzieś ten taniec postaram się, żeby mi towarzyszył w życiu. E, I też muszę znaleźć jakiś inny cel, inne wyzwanie. Skoro był już taniec z gwiazdami, no to pytanie, co dalej?
Czy gdyby pojawiła się możliwość powrotu na parkiet, bo w waszej edycji też wrócili niektórzy uczestnicy, wróciłabyś?
Wróciłabym. <laughs>
E, A nawet do takiej edycji mistrzów, gdzie musiałabyś wystartować od początku do końca?
Bardzo chętnie. Może wtedy y, miałabym jeszcze większego powera, żeby jeszcze więcej pokazać.
A czy zgodziłabyś się na przykład na udział w programie Twoja Twarz Brzmi Znajomo?
E, to jest na pewno świetne wyzwanie. Kocham śpiew, kocham aktorstwo, kocham przebieranie się, więc wydaje mi się, że mogłabym mocno zaskoczyć w tego typu programie.
Czy padła już kiedyś taka propozycja?
Mm, trwały takie rozmowy. Em, kto wie, może, może to jest kolejny kierunek. Mam kilka propozycji, jeszcze nie zdecydowałam się, co wybiorę, ale powiem tak, no wszystko jest możliwe.